Dzisiaj zaczniemy sobie po królewsku. Po królewsku, ponieważ sprawdziłem wasze wiadomości na Insta i tyle osób podesłało mi wygrane batelki na moim kodzie, że to jest hit, dlatego pokażę wam dzisiaj królewskie battle widzów na samym początku. No i zaczynamy od takiej batelki Underdog. Underdog za dwie stówki. No i zobaczcie, zobaczcie jakie skrzynie. Neon Case, Rust Case, dwie skrzyneczki na Jesterze. No i powiem wam, że tutaj naprawdę nawet całkiem przyjemny underek. Zobaczcie jeszcze Rust Case'a, wypluł glovesy, kałaszek Neon Rider, emeczka, glovesy. No szczerze mówiąc, do naprawdę potężnego setupu brakuje jeszcze jakiejś fajnej koski, ale emeczka, kałaszek, no i glovesy już są, więc Raflo jakby jeszcze trafił kosę, no to już setupik jest. Dodatkowo zobaczcie, ile osób w ogóle do mnie napisało, to tak a propos, no sami zobaczcie, sporo, sporo. Pamiętaj, że możesz się pochwalić wygraną albo przegraną e, u mnie na Insta. Linka masz w opisie, ale lecimy do drugiej batelki widza. No i zobaczcie, druga batelka widza jest za cztery dyszki. Cztery dyszki batelka. No i zobaczcie, standardzik. Na dwie osoby za cztery dyszki, A W P case, mamy jeszcze gigabułę. No i zobaczcie, za cztery dyszki, co tutaj wpadnie. No i wlatuje gigabuła. No i zobaczcie, wleciał kałaszek. Wleciał kałaszek Neon Rider Field Tested. No jak jak na batelkę za cztery dyszki, skrzynki bez boosta, bez Jestera, no to myślę, że naprawdę fajny kałaszek zgarnięty za cztery dyszki. Lecimy do kolejnej batelki, no i ta batelka już jest mocniejsza, bo to jest batelka za pięć dyszek. Za pięć dyszek, nowe skrzyneczki, te najtańsze, tyle że na buście. No i jedna taka to jest osiem ziko. osiem ziko, no i myślę, że tutaj możemy sobie troszeczkę przyspieszyć do tego właśnie dobrego dropu. I z tego co pamiętam, to jest chyba ta skrzynia. No i zobaczcie, robak trafił Gut Knife'a Marble Fade'a za osiem ziko. Za osiem ziko Gut Knife'ik. No i taka batelka za pięć dyszek dała Gut Knife'a, więc naprawdę dojebany dropik. Lecimy z kolejnymi batlami. No zobaczcie, tym razem batla za siedemnaście ziko. Za siedemnaście złotych. Dzisiaj damy sobie te skrzyneczki na buście i bez boosta. I postaramy się coś trafić też ze zwykłych skrzynek, ale na Jesterku też coś na pewno wleci. To tak zaspoileruję, coś wrzucimy na Jesterze. Jednak zobaczcie, skrzynia za cztery ziko. Za cztery ziko dała Huntsmana. Huntsmana Rustcoata. Więc naprawdę też dowalony drop. Jak na skrzynię za cztery ziko trafić takiego Huntsmana, trzeba mieć mega farta. No ale kolejna batelka, no i to już jest underek. Dosyć mocne, bo za trzy stówki. To już jest batelka za trzy stówki, więc troszeczkę droższa. I to jeszcze jest batla e, z procentówami, gdzie był Bowie Knife do trafienia, już nie ma tych procentóweczek, więc to jest stara batelka, ale widz podesłał. No i zobaczcie to, Fracture Case na Jesterku. Dał Digla fabrycznie nowego w StatTraku i jeszcze Paracorda popiół. No szkoda, że nie wleciał jakiś fejdzik, jednak underek za trzy stówy.
No naprawdę konkretne, jeszcze zobaczcie, to wleciał na samym końcu kałaszek Asimov Minimal Wear, no i batla za trzysta wydała Bowika, Digla, Paracorda i Kałacha Asimowa. No to jest naprawdę potężna batelka, ale lecimy już do ostatniej. No i zobaczcie, Grzesiu zrobił batelkę na Shared Mode, Fracture Case na Jesterku, no i dwie koski. Dwie koski i taki podział. Paracord Fade tutaj wleciał na cztery osoby, no i każdy dostał Motoglovesy Turtle, ale jednak batla za stówę dała naprawdę konkretnie, bo jest to podział i tym bardziej na cztery osoby, no to ciężko, ciężko trafić dwie kosy, więc naprawdę dobry podział. I pokażę Wam jeszcze jedną moją batelkę. No i powiem Wam tak, to jest ostatnia batla, którą zobaczycie. Wbiłem do jakiejś batelki za dwieście osiemdziesiąt ziko, zrobił ją, jesteś super chłopak. No i Wam coś pokażę. Zobaczcie te skrzynie. Pierwsze to indirecty. Tutaj do trafienia digielek, ale nie wypadł. A W P na buście nie ma nic. Striking Ninja Case na buście nie ma nic. Water Case na buście nie ma nic. Danger Case na buście nie ma nic. I zobaczcie to. Cyber Case. Cyber Case za pięć dych bez boosta, bez Jestera. No i zobaczcie, co wariat trafił. Ze skrzyni bez boosta, bez Jestera trafił Specjalist Glovesy Fade'y za dwa kloce. E, jest to jego najlepszy drop. Jest to jego najlepszy drop, porobił jeszcze chyba batelki, ale myślę, że już sobie na pewno coś wziął. E, no i co, no trafił glovesy z, z Cybercase. Z Cybercase'a za pięć dych, ale pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. Można skończyć z tymi słabymi przedmiotami. O tym pamiętajcie, dodatkowo pamiętajcie, że trwa nowe rozdanie dla osób, które grają po prostu na moim kodzie. No to mają szansę zgarnąć Klasika Knife'a za osiem ziko, Bayonetta Autotronic za trzydzieści pięć ziko i Kałacha Neon Revolution za piętnaście ziko, więc dla każdego coś e, fajnego. Jednak pamiętajcie, musicie być pełnoletni, musicie mieć ukończone osiemnaście lat, żeby tutaj grać. Dodatkowo nie zachęcam Cię do wpłaty, ponieważ chuja trafisz, ale jakbyś chciał robić nowy ekwipunek, no to możesz to zrobić na moim kodzie, no bo masz do zgarnięcia dodatkowo z wpłatą jako prezent skiny. No a żeby zagrać na moim kodzie, klikasz ten zielony plus, wpisujesz kodzik vaxes, otrzymujesz darmowe dwa złote, no i plus dziesięć procent do wpłaty. Ale dobra, my lecimy dzisiaj mocnym underdogiem, jednak zaczniemy sobie od skrzynek bez żadnego boosta i bez jestera. Ja bym chciał na pewno sobie dać tak, All Star Case'a dałbym chciał, e, chciałbym dać Eleganta, Love Bomba, damy Dead Case'a, Jewelry Case'a, Heartshota, Love, e, Love Strucka. Myślę, że dam jeszcze Vaporwave'a, damy Beast Case'a, ale damy teraz tak, dwa razy Beast Case'a na booście, damy dwa razy Heartshota na booście, damy Love Strucka również dwa razy na booście, damy jednego Vaporwave'a na booście. E, damy jedną skrzynię trzy procent Wild Lotus, niech będzie. No ja tak myślę, czy nie zaatakować tą nową skrzynką, bo jest tutaj Karambit Fade, jest Szkieleton Fade i, je, i są Sport Glovesy, Vice'y, Minimal Wear albo fabrycznie nowe. No ja myślę, że na taką batelkę, jedną batelkę za osiem kloców mogę sobie pozwolić, no i zobaczymy. Sprzedałem ostatnio motylka Ruby, no i jestem szczerze mówiąc ciekawy, czy ta batelka coś przyniesie, bo ostatni odcinek po powrocie, no nie był za mocny, nie był za mocny, nic fajnego nie trafiłem, więc zobaczmy, jak pójdzie ten underek na trzy osoby. Zaczynamy najgorzej chyba. No prawie najgorzej, trafił S K Gaming, no na szczęście Rosso trafił lepszą naklejkę i powiem wam, że jak na All Star Case'a bez niczego, no to te dwie naklejki nawet całkiem niezłe. Elegancik dał Redline'a, zobaczmy, co da ten Love Bomb. Emeczkę Cyber Security. No nie najgorszy drop. A Dead Case?
Hiperbestia, ale well worn, czyli mój kałaszek najlepszy. No i na ten moment Rosso na prowadzeniu. Ale zobaczmy, co jeszcze dają te nowe walentynkowe skrzynie. Jestem ciekawy, może bez boosta coś fajnego wleci. Hiperbestia i mag. Ej, dobra, mag jest drogi. Jak na skrzynię bez boosta to spoko. No i jeszcze kałaszek Neon Rider za w sumie pięć stówek minimal wear, więc spoko. Vapor, Vapor Wave! Vapor Wave bez niczego, bez boosta, bez Jestera daje mi Talona, Knife'a Fade'a, ale jest to kurwa underdog. Jest to underdog i za sto sześćdziesiąt ziko skrzynia daje mi Talona, Knife'a Fade'a. No i powiem wam, że już chyba bez szans, bo jedna skrzynia jest tylko w sumie na Jesterze, ta ostatnia. No jest jeszcze po drodze trzy procent Wild Lotus, ale szczerze mówiąc, to tak, Emily albo Rosso musiałby trafić Huntsmana, Knife'a Gamma Dopplera Emerald z procentówy, a później przykładowo Karambita Fade'a albo Weissy, inaczej bez szans na zgarnięcie tej batelki. No i lipa, nie sądziłem, że z Vaporwave'a bez boosta, bez Jestera wypadnie Talon Knife Fade i... No zobaczmy. Vaporwave na booście tym razem. No emeczka Print Stream, ale to nas nie ratuje i zobaczmy, no z procentówy niech coś wleci. Nie ma nic, no i dobra, albo Karambit Fade i Vice, albo niestety po batli. No są Vice'y. Fabrycznie nowe! Fabrycznie nowe Vice! Fabrycznie nowe Vice'y! I zgarnia to kurwa Emily, batla za osiem kloców i daje Vice'y fabrycznie nowe, Talona, Knife'a Fade'a, no zobaczcie jaki setupik. Ale no niestety nie zawsze się wygrywa, wysyłamy faka tutaj niestety dla Emilii i ja myślę, że wiecie co, spróbujmy otworzyć te trzy skrzynie na buście. Mamy P dziewięćdziesiąt i emeczkę Vaporwave, nie jest to chyba zbyt ciekawy drop. Chociaż emeczka Vaporwave fabrycznie nowa, no to nie ma tragedii. Zobaczmy jeszcze trzy. Mamy Glocka, mamy Galila i mamy A W P. To jest już bardzo słaby drop. Zobaczmy jeszcze trzy skrzynie na buście. A W P z Krakowa i Kałaszek Neon Rider. No dobra, tutaj chyba nie ma najgorzej. A W P całkiem niezła, bo fabrycznie nowa i Kałach Neon Rider też fabrycznie nowy. No to nie ma tragedii, a zobaczmy trzy ostatnie. No P dziewięćdziesiąt i emeczka temu Kał. Zobaczmy, czy to będzie Minimal Wear StatTrak. No StatTrak Field Tested, a zobaczmy taką jedną. No jedną otworzę, może wpadną te Weissy. O kurwa, mamy Maka dziesięć Neon Rider, jest to drugi najgorszy możliwy traf na Jesterze, więc pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. E, ja myślę, że tak, klikamy sobie trzy procent Wild Lotusa, z którego nie ma nic naklejka, a zobaczmy trzy procent Gamma Dopplera, proszę o motylka.
Też nie ma nic. Też nie ma nic, no i powiem wam, że ten powrót jednak nie za ciekawy. No nie za ciekawy. Powrocik naprawdę nie za ciekawy. A zobaczmy Howlinga na Jesterze. Może trafię ten, tą najlepszą naklejkę. Mamy Doppler Poisona Froga Folly. Jeszcze jedną. Otwieram jeszcze jednego Howlinga. I mamy Killjoya. A zobaczmy w ogóle, jakie są skiny. Shadow Daggersy Sapphire. W ogóle fest, że one tyle kosztują, ale jest pełno Dragon Lorek i Gungnirów. Jest Howl, jest Bayonet Emerald. Jest Stiletto Ruby, Motylek Gamma Doppler, Talon Sapphire, Flip Knife Sapphire. No jest Karambit Fade. Ej, Karambit Fade w ogóle kosztował ostatnio dwanaście, już kosztuje czternaście, więc Karambit Fade w ogóle widzę podrożał. Ale jeśli chodzi o skiny, to nie ma nic konkretnego. Nie ma jakiegoś motylka przykładowo Ruby, nie ma Sapphire'a, nie ma żadnych Emeraldów. Flip Knife Sapphire jest średni, jakby był Emerald to jeszcze. No to myślę, że dobra, pozwólmy sobie jebnąć jeszcze Undera. Ja myślę, że walniemy sobie Underka i damy sobie tak Steampunka, damy Howlinga, damy Gigabułę, damy tego Winter Case'a, niech będzie, damy Ratleska, damy jednego Riptide'a, damy jednego Dreams and Nightmare'a. Myślę w ogóle jednak, czy nie robić tego może na... Na szerdzie. W sumie jakbym zrobił na szerdzie tą wcześniejszą battle, to byłby naprawdę dobry podział. Ale zobaczmy może... A może jednak ten underek, damy sobie dwie jeszcze procentówy. Dobra, walimy underka, walimy underka, ale nie daję tych po prostu mocnych skrzynek, czyli tej nowej walentynkowej powiedzmy na Jesterze za cztery kloce. Tylko daję te i zobaczmy jeszcze jeden taki underek. Myślę, że to jest ostatnia batla w tym odcinku. No i proszę. Czy w końcu wleci batla dla mnie? Bo na razie jest kiepsko i nie ma jeszcze nawet z początku emeczki Night. Druga skrzynia. No druga skrzynia też zupełnie nic fajnego nie daje. No zobaczmy Gigabuła. Z tą skrzynią się nie lubię, nie? Mamy handwrapsy. Jeszcze pies mi szczeka w ogóle, ale mamy handwrapsy. Mamy handwrapsy. Zobaczmy jeszcze Ratlesa. Z Ratlesa nic nie ma. Czy będzie coś z Riptide'a na Jesterze? Nie ma też nic. Mamy Akalet Museo. Zobaczmy Dreams and Nightmara. Jest U S P Ticket to Hell. No zobaczmy Jewelry Case, czy da Amphibiusy. Jest Huntsman Doppler, a dwie procentówy? No i jest jeszcze Digielek. I ostatnia? Nie ma nic. No nie ma nic, ale batelka taka nawet, nawet wam powiem, nie najgorsza. No mogłem ją zawsze przegrać, więc nie ma najgorzej, ale myślę, że wiecie co, czas na skina dla was. I otworzymy sobie Headshota, otworzymy go tak trzy razy na buście. Pierwsze co wpada, Emeczka i kałaszek Neon Revolution. I myślę, że takiego kałaszka za dwie stówy mogę wam dzisiaj rozdać. Żeby wygrać kałaszka, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj dwie łapeczki to osiemdziesiąt siedem groszy. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo musisz mieć suba u mnie na kanale. Pamiętaj, ale że to sprawdzam, nie masz suba, a przykładowo wybiorę twój komentarz, no to niestety, ale nie napiszę do ciebie, wariacie, czy zostawisz mi suba, tylko szukam innej osoby. A dzisiaj w komentarzu piszesz, w jakim najlepszym miejscu byłeś, przykładowo za granicą, a jeśli nie byłeś, no to w jakim najlepszym, w najlepszym miejscu byłeś w Polsce. E, I to by było na tyle. Ja na ten moment w najlepszych miejscach, no to szczerze mówiąc, no byłem w Stanach, czyli w Nowym Jorku, to było top jeden miejsce. E, top drugie Hiszpania, Hiszpania, Alicante, Costa Blanca, a top trzy to chyba Londyn. To chyba Londyn, ale bardzo dużo ludzi. Bardzo dużo ludzi i to jest moje takie top trzy. Dajcie znaka, jak u was to wygląda, taki kałaszek do zgarnięcia. No i mam nadzieję, że w przyszłym odcinku wleci jakaś batla, bo no passa nie jest królewska. A to by było na tyle. Na razie.